Cześć! Witam bardzo serdecznie. Co mam na ustach, słuchajcie? Anastazja Wirnik. Nie, Anastazja Beverly Hills. Także bardzo ładnym brązowym odcieniu, ale to nie o tym, słuchajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem ślubnym. Słuchajcie, moja siostra wyszła za mąż i z tej okazji zrobiłam jej mały upominek, taki niemiecki upominek. Zaraz Wam pokażę. Ale najpierw kawka. Tada! Słuchajcie, to jest karton. A w kartonie są różne rzeczy, słuchajcie, do kuchni, produkty spożywcze, które kupiłam mojej siostrze z okazji ślubu. Nie, słuchajcie, wygłupiam się. Tyle, co ja tam chodziłam po tych niemieckich weselach, przyjęciach, ślubach, słuchajcie, tak to się mówi, jako fotograf, to troszeczkę się napatrzyłam na prezenty, dlatego że w Niemczech nie ma jakiejś mody na wielkie dawanie kopert, jest raczej tak zawsze kameralnie, 30 euro, 25 euro, jakieś właśnie śmieszne takie prezenty właśnie typu coś takiego, albo dawanie po prostu jakichś przyborów takich, wiecie, już dla bejbuszka młodej parze, albo robienie właśnie bardziej jakichś takich żartów, niż takie dawanie sztywno koperty z tysiakiem w środku, albo z dwoma najlepiej. Także tutaj śluby wyglądają nieco inaczej, ale nie będziemy dzisiaj o tym rozmawiać, tylko właśnie o tym, słuchajcie, zrobiłam jej taki kosz. Jak widzicie, na wszystkich produktach jest napisane ja. Widzicie? I to oznacza po niemiecku tak. I mam tu taką też kartkę, słuchajcie, i napiszę na tej kartce, że Daniel i Oliwia powiedzieli sobie tak, czyli ja, czyli jest w Niemczech sklep, u nas jest to Rewe i w Rewe są właśnie produkty, na których jest napisane ja. I to jest bardzo, bardzo takie popularne, że w Niemczech właśnie się kupuje państwu młodym właśnie takie różne rzeczy z napisem ja i to jest takie śmieszne, że oni powiedzieli sobie ja. I wtedy się komponuje właśnie jakiś fajny kosz, albo właśnie tutaj mam taki fajny karton, mam też specjalną folię, mam kilka dodatków, słuchajcie, i będziemy sobie taki kartonik razem, słuchajcie, dzisiaj komponować. Ale jeszcze zapomniałam o bardzo, bardzo ważnej rzeczy, ale to kupiłam w innym sklepie, więc idę, muszę to dołożyć. Mam jeszcze Hochzeitssuppe, <laughs> ale co? Lustig. Lustig to oznacza zabawne. Hochzeitssuppe co prawda nie jest z ja, bo nie znalazłam takiej, ale no Hochzeitsuppy, słuchajcie, czyli ślubnej zupy nie mogło zabraknąć w tym pakiecie, więc słuchajcie, też to dołożymy. Także zmieniamy kadr i będziemy sobie razem, słuchajcie, pakować ten prezent.
Dobra, także na początek sobie wszystko wyciągnę, słuchajcie, żeby to potem ładnie ułożyć. Wzięłam, słuchajcie, parówki, no to słuchajcie, to jest chyba taki typowo w ogóle niemiecki produkt. Wzięłam im taką cebulkę, wzięłam produkty, które będą używali i które będą jak najbardziej zgodne też z ich odżywianiem, słuchajcie. Nie brałam jakichś takich produktów, których oni nie będą chcieli tknąć. Proszę bardzo. Właśnie pacy, tak zwane właśnie te saszetki do ekspresu. Tutaj mamy herbatkę, słuchajcie, bo Oliwia bardzo często pije. Tu jakąś taką tajską zupę z tego, jak to jest, no z puszki. Tutaj mamy właśnie pomidorki. I tutaj kupiłam jeszcze dodatkowo wtedy właśnie taką kartkę. Tutaj takie ozdoby, to jest folia, żeby to ładnie zawinąć. Wzięłam jeszcze właśnie wstążeczki, się też przydadzą i tu będzie kartka, na której będzie napisane, że Oliwia i Daniel powiedzieli sobie tak. No, także ułóżmy to jakoś razem, wspólnie i wtedy po prostu ozdobimy, zapakujemy i tyle. Jak widzicie, musiałam zmienić kartonik, bo ten się okazał jednak trochę za duży, nie wyglądało to za dobrze, więc zapakujemy sobie tutaj po prostu te rzeczy. Jakoś tak w miarę ładnie. Nie wiem, czy wy to widzicie ładnie. Wy to widzicie ładnie, ja też to widzę ładnie. I tutaj jeszcze damy właśnie Hochzeit zupę gdzieś na taki w miarę pierwszy plan, żeby to po prostu było widać. Super, nie? Dobra, teraz tak, mamy te serduszka. Ja je otworzę. O, i te serduszka gdzieś tak, żeby wiecie, żeby to nie było tak, co? Tu mam jeszcze te wstążeczki, co Wam pokazywałam. Tą karteczkę też oczywiście tu gdzieś dołożymy. Znalazłam coś takiego, słuchajcie, kiedyś zamówiłam to na Temu i zobaczcie, to nam się fajnie przyda, bo to będzie bardzo pasowało do takiego ślubnego antrua i zrobię to tylko przód, słuchajcie, żeby dać tylko przód, bo papier mógłby się nam, słuchajcie, porozdzierać, bo papier jest cienki.
Ja zaraz tu ładnie poucinam, żeby było równiutko te różki. Obetniemy najpierw, żeby się nie męczyć. I teraz spróbujmy to zagiąć do środka, żeby zrobić taki, o, wykończenie, rancik. To jest mega plastyczne, także to jest super. Fajnie, co? Mi się podoba, a wam? Dajcie znać w komentarzu. No tu już ten klej już się tak będzie ciężko. No. Zobaczcie, jak fajnie. Kurczę, gdzie by to mogło być? Tu? Tu tą kartkę. Ona się akurat tak zatrzymuje tam na tym. Przy okazji sprawdzimy, jak stabilne to jest. Położę to tu. Kładę sobie tą folię tu. O, pomocnik pomoże. O, i tak to się ma, słuchajcie, prezentować. Taki cukierek. I teraz na sam koniec, słuchajcie, jak już jest w miarę gotowe, przykleimy sobie tutaj na górę tą karteczkę. Tak to się prezentuje. Pozaklejałam boki, słuchajcie, bo jak będziecie to podnosić, będziecie to brali do rąk, to jest duża szansa, że po prostu ta folia Wam się może nie rozwinie, ale na pewno będzie Wam się przesuwać, więc lepiej te boki zakleić. Porobiłam jeszcze takie, widzicie, ozdoby ze wstążki. Ja jeszcze w ogóle utnę tutaj troszeczkę tą górę, bo to jest za kwieciste, za mięsiste, tego nie potrzebujemy. Zobaczcie, jak od razu lepiej wygląda, jak jest taki bardzo, jak jest taki właśnie ładniejszy kwiatek. No i teraz słuchajcie, tutaj po to zrobiłam właśnie tutaj te dziurki w tym, żeby przedziać teraz wstążeczkę. O, i słuchajcie, tak to się prezentuje.
Także podsumowując, słuchajcie, koszty takiego kosza wydałam na te produkty, słuchajcie, 22 euro, plus kupiliśmy folię za euro w Tedim, kupiliśmy serduszka za euro w Tedim i kupiliśmy Hochzeit za euro w Netto, czyli 3 euro dodatkowo. I co jeszcze w tym Tedim kupiłam? A, i kartkę. Kartka też była za euro, czyli podsumowując, taki kosz wspaniałości. Ja Wam pokażę go jeszcze raz, jak on w rękach wygląda, żebyście mieli obraz, jaki duży on jest. Tak się prezentuje, słuchajcie, myślę, że mojej siostrze się bardzo spodoba, biorąc pod uwagę to, że to jest po prostu taki upominek z okazji tego, że wzięli ślub, a nie taki prawdziwy ślubny prezent, <laughs> przepraszam. Ja życzę Wam, słuchajcie, miłego, spokojnego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!